W dniu dzisiejszym organizujemy powiatowe eliminacje konkursu motoryzacyjnego. Jest to etap powiatowy, jak wspomniałem. Zwycięzcy tego turnieju będą naszymi przedstawicielami w turnieju wojewódzkim, który odbędzie się pod koniec maja w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Zamościu. Uczestnicy konkursu zmagają się z konkurencjami takimi jak test wiedzy, udzielanie pierwszej pomocy, praktyczna jazda na motorowerze i jazda z talerzem Stewarta. Tego rodzaju konkursy są bardzo istotne dla propagowania bezpieczeństwa w ruchu drogowym, szczególnie u tak młodych uczestników ruchu drogowego, z jakimi tutaj mamy do czynienia. Mamy nadzieję, że poprzez udział w tych konkursach, dodatkowe zagłębienie się w przepisach ruchu drogowego, pogłębienie swojej wiedzy z zakresu pierwszej pomocy oraz w tym przypadku praktycznej jazdy samochodem, wszyscy uczestnicy tego konkursu będą w sposób bezpieczny i zgodny z przepisami poruszać się po drogach naszego powiatu i nie tylko.
Sprytnie <laughs> i ogólnie ciężko, bo ten skuter jest jakiś taki mało wyregulowany i ciężko się nim jeździ. Mi się podoba, bo można się dużo nauczyć z pierwszej pomocy i ogólnie z obsługi takiego wszystkiego, nie? Bardzo polecam udział w takich konkursach.